Wydarzenia w świecie weselnym zyskują coraz więcej uwagi, a jednym z najbardziej niepokojących trendów, który zyskuje na sile, jest pojawianie się gości z pustymi kopertami. Niezwykle znana dziennikarka oraz ekspert w dziedzinie zdrowego stylu życia, Mariola Bojarska-Ferenc, nie zatrzymuje swoich kategorycznych opinii na ten temat. W jej przekonaniu takie postawy są wyrazem braku klasy oraz szacunku wobec nowożeńców. Podczas ostatniej branżowej imprezy Bojarska-Ferenc miała okazję podzielić się swoimi przemyśleniami z dziennikarką serwisu Pudelek. W jej ocenie gość weselny, który wręcza pustą kopertę, narusza granice dobrego wychowania i kultury. Co ciekawe, Mariola podkreśliła, że nie chodzi o konkretne sumy. Każdy powinien dawać tyle, ile może i chce. Natomiast symbolika gestu jest kluczowa. To nie reguła, bo każda relacja jest inna. Niektórzy są bardziej bliskimi znajomymi i mogą sobie pozwolić na większy prezent, a inni skromniej. Ważne jest to, co dajesz od serca, ale wręczanie pustych kopert to zwyczajny skandal, bezczelność, stwierdziła zdecydowanie. Dodała również, że nie ma w tym nic złego, by otwarcie przyznać, że w danym momencie nie ma się możliwości finansowych. Kilka słów od Marioli Bojarskiej-Ferenc na temat płynących z emerytury trudności również przyciąga uwagę. Jej młodszy syn wkrótce będzie stawał na ślubnym kobiercu, a chociaż sama nie zajmuje się organizowaniem ceremonii, emocjonalnie mocno angażuje się w przygotowania tej młodej pary. Przyznała, że początkowo miała opory wobec wyborów swoich dzieci, by samodzielnie zaplanować uroczystość, ale z czasem głęboko zrozumiała i zaakceptowała ich decyzję. Kwestia emerytur wśród znanych osobistości jest tematem, który regularnie wraca do debaty publicznej. Wielu artystów z Krzysztofem Cugowskim na czołowej pozycji mówi wprost o tym, jak niskie świadczenia ograniczają ich możliwości życiowe. Cugowski nie kryje frustracji, stwierdzając, że będzie musiał śpiewać do końca życia, podczas gdy Bojarska-Ferenc dzieli się informacją, że jej emerytura wynosi niespełna tysiąc osiemset złotych, co ledwie wystarcza na pokrycie podstawowych wydatków. Za prąd byśmy nawet nie zapłacili, żartowała. Dlatego Mariola nie zamierza rezygnować z aktywności zawodowej, ponieważ praca przynosi jej nie tylko środki do życia, ale również radość oraz spełnienie. Nie jestem kobietą, która tylko leży i czeka. Mimo generycznych trudności, wiem, że muszę działać, wyjaśniła swoje podejście do życia i pracy. Poczucie obowiązku i pasja napędzają ją do działania, pokazując, że niezależnie od okoliczności warto być aktywnym i dążyć do spełnienia.